Siemanko! Wróciłem, ale coś odkryłem, to ja mogę tak stanąć w powietrzu. Jest! Udało mi się. No, teraz to. E, może latać, ej. A ja się nie skapłem. Ludzie, nie. O, fuck. Dobra, ale idzie mi już coraz lepiej. Tak mi się wydaje. O, jest, udało mi się. O, wróciłem na ziemię. To jest? You unlock it. Oh, yeah. <laughs> Mam dodatek. Jest, ale fajnie, się cieszę. Idziemy dalej. dwanaście. Co to jest?
Ile plasterków.
Hihi.
A i możesz z tym kolesiem zrobić.
Ale to jest sweet, ej. No, tak to ja mogę grać. Ej. U. <laughs> No nie, jest dobrze. Jak on może latać, to sobie wiecie. A.
Mm, la.
Jest, udało mi się.
Mm.
Nie, i gra jest wygrana. O, wygrałem. No tak to ja mogę grać.
No
Ale Super Meat Boy był fajniejszy.
Czemu?
No, dla mnie. Ja lubię Super Meat Boya.
A czym się różni? Przecież to jest.
Oła.
Przecież to jest.
Ała, dobra. Ja się zmieniało. Nie, ja chcę Super Meat Boya. Nie mogę go włączyć, jakie za... No tak gram tym. Też jest fajny. Oła. Yy, wiecie co, potem chyba kończymy nasze nagrywanie. Uda mi się, uda mi się, jest, ludzie! Dobra. To my kończymy. To na razie.